Znowu latasz za naszymi byłymi facetami?
A, to wy jesteście tymi sławnymi byłymi dziewczynami, prawda?
Jaką masz strategię? Nie udawaj, że nie rozumiesz. Co?
Co?
Nie mogę w to uwierzyć, że chciałaś, żebyśmy obie były o nich zazdrosne.
Nie, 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 chwila.
Nie!
Nie, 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 dziewczyny!
Co ty próbujesz osiągnąć? Chcesz nas zranić?
Co za człowiek w ogóle się tak zachowuje?
O, świetnie, widzę, że poznałyście już moją kuzynkę.
No prawie.
Wszystko gra?
Słucham? A? Że co?
Tak.
I co, przyjechał już twój chłopak?
Nie ma go, ogarniasz?
Kuzynka?
No, kuzynka.
A bo myśmy pomyślały, że chcesz, żebyśmy były zazdrosne o chłopaków, ale...
Co? Co?
Nareszcie zdejmują ten plakat, Angie.
Mm, uspokoiłaś się, co?
Tak, tak, to byłoby straszne, gdyby tata dowiedział się w ten sposób.
Nie! Dużo straszniejsze jest to, że znowu się dowiaduję, że moja córka mnie okłamała.
A to, że zabraniasz mi śpiewać, jest dojrzałe?
Wiesz co? Koniec. Koniec z tym wszystkim. Po pierwsze nie będziesz na mnie krzyczeć, a po drugie masz robić to, co ci każę.
Zachowuj się tak dalej, okłamuj swojego ojca, a będę miała pretekst, żeby wysłać cię do szkoły z internatem.
Gdzie moja córka? Antonio, nie chcę słyszeć, że pozwalacie jej tu przychodzić, inaczej was zniszczę.
Pamiętasz może jeszcze to wspaniałe przedstawienie w tym niesamowitym teatrze?
Pewnie, że pamiętam. Wtedy Pablo stracił posadę dyrektora.
Skoro tamto przedstawienie było klęską, to musi być katastrofą.
Czekaj ty, teraz to ja ci dam nauczkę.
Cami, ja...
Dla mnie przestałeś istnieć.
Nie! Czy cokolwiek by się zmieniło, gdybym ci teraz powiedziała kocham cię?
Tata nie kocha Jade, tylko ciebie. A ty kochasz jego. Nie możemy dopuścić do tego ślubu.
Nie mogę znaleźć Violetty. W takich okolicznościach nie wezmę ślubu.
Wróciłam, tato. Niczego nie musisz odwoływać.
Przepraszam bardzo za, za te wszystkie moje głupie zagrania, ale boli mnie, że nigdy mnie nie wybierzesz.
Ja mocno wierzę w nas, ale jeśli wybierzesz jego, jakoś to zrozumiem.
Ostatecznie tylko jeden z nas może dla ciebie istnieć.
We wrześniu!